Pierwsza myśl, która mi się nasuwa, to jest to, że niereagowanie to jest zgadzanie się na takie zachowania, żeby mieć świadomość, że macie prawo do takiej reakcji. Druga rzecz to oczywiście można podjąć świadomą decyzję, nie wchodzę to, nie będę się przejmować, nie będę się tym zajmować, nie jest to warte mojej uwagi. Kolejna rzecz to, żeby mieć świadomość tego, że jeżeli organizm jest bombardowany toksycznymi rzeczami każdego dnia, to ma prawo być rozregulowany, emocjonalny, jest w trybie przetrwania i walki, wówczas jest w takim stanie emocjonalnym, jakim jest i pojawiają się te reakcje emocjonalne nadmierne, żeby mieć to na uwadze i mieć do tego akceptację. Oczywiście nie usprawiedliwiać swoich zachowań, bo jesteśmy odpowiedzialni za nie, ale też mieć na uwagę, jak jest się w trybie takiej toksyczności, to trudno jest zachować spokój, bo wychowani w kulcie poczucia winy, że musimy być grzeczni, że nie możemy się źle zachowywać, wchodzimy również w poczucie winy, które jest w nas wzbudzone od dziecka, więc naturalną reakcją naszego organizmu jest czucie poczucia winy. Bardzo trudno jest o rozwój siebie w momencie, kiedy jest się w takich stresotwórczych warunkach. Rozwój wymaga spokoju i poczucia bezpieczeństwa. Organizm automatycznie nastawia się na tryb przetrwania bądź walki i reaguje nawet schematami emocjonalnymi, które są szybsze, bo mają Ciebie obronić. Najlepszą obroną jest wyjście z toksyczności, z relacji toksycznych. Bo nawet badania mówią, że osoby, które znają, mają wiedzę na temat manipulacji, na temat toksycznych zachowań, często jej po prostu nie rozpoznają. Jeśli miałabym coś robić, to oczywiście budowanie swojej samoświadomości, jakie mamy emocje, jak wygląda nasza złość, gdzie zaczyna się agresja, jak wyglądają nasze mechanizmy obronne, jakie wygl- jak wyglądają nasze automatyczne reakcje. Zauważanie to w sobie. Praca nad tym, jak mogę to następnym, następnym razem zmienić i starać się to wprowadzać. Asertywny komunikat, spokojny, bo zakładam, że my nie chcemy być na tym samym poziomie, co osoba, która w ten sposób się zachowuje, więc asertywny komunikat, który proponuję, to jest ja czuję. Jeśli ty i ty to robisz, to ja czuję się w ten sposób, proszę przestań. Tylko że tutaj jak gdyby można postawić taki komunikat w momencie, kiedy nie ma zachowań toksycznych, bo osoba toksyczna odpowie, weź przestań, przesadzasz, a ty, jak ty się zachowujesz? I wtedy następuje odbijanie piłeczek, które nie ma końca. I też bym zachęcała zmianę słownictwa. Nie chcę się bronić. Nie pozwalam na to. Bo obrona skłania nas do usprawiedliwiania, przekonywania, a stanowcza granica nie mówi nie rób tego i nie wymaga tłumaczenia. Stanowcza granica mówi, jeśli ty to zrobisz, to będę zmuszony tak i tak postąpić, na przykład wyjdę z pokoju.
Krótko, bo tłumaczenie, usprawiedliwianie, przekonywanie, próba zmiany zupełnie nie mają sensu i się nie powiodą. Uwielbiam ten cytat Meryl Streep, to zadziwiające, ile możemy osiągnąć od ludzi, jeżeli jesteśmy stanowczy. Stanowczo odmawiam uczestniczenia w takich sytuacjach. Wychodzę.